Dzień dobry w czwartek, pierwszego lutego, tu Business Update. Zapraszamy na dzisiejsze wydanie.
Business Update. Zacznij dzień z przewagą.
WIG dwadzieścia wzrósł wczoraj o dwa procent do dwóch tysięcy dwustu siedemdziesięciu dziewięciu punktów. WIG wzrósł o jeden i osiem dziesiątych procent przy nieco podwyższonych obrotach wynoszących na G P W miliard czterysta milionów złotych. Najmocniej wśród blue chipów rosły akcje ze stajni P Z U. P Z U wzrosło o cztery i dwa procent, a P K O o trzy i sześć dziesiątych procent, Alior o trzy i jedna dziesiąta procent. Na szerokim rynku na uwagę zasługuje spory wzrost brokera X T B o ponad czternaście i pół procent po publikacji wyników za czwarty kwartał. Wczoraj euro taniało do czterech złotych trzydziestu dwóch groszy, a ropa wyraźnie taniała o dwa i pół procent. Jednocześnie pojawiły się informacje o powoli taniejącym transporcie przez Morze Czerwone po podwyżkach związanych z atakami na statki przez jemeńskie Huti.
Gospodarka i makroekonomia.
Prezydent Andrzej Duda podpisał ustawę budżetową, okołobudżetową oraz prawo o szkolnictwie wyższym i nauce, kierując je jednak do Trybunału Konstytucyjnego w trybie następczym. Prezydent zastrzegł, że powodem takiej decyzji jest brak możliwości wzięcia udziału w obradach przez byłych posłów Kamińskiego i Wąsika. Andrzej Duda zapowiedział przy tym, że w związku z takim stanem faktycznym każdą kolejną ustawę również będzie przekazywał do Trybunału Konstytucyjnego. Rząd w pierwszym kwartale tego roku zamierza przyjąć projekt ustawy o zmianie niektórych ustaw związanych z funkcjonowaniem administracji rządowej, zakładający między innymi wprowadzenie nowego działu do gospodarki surowcami energetycznymi oraz międzydziałowe przesunięcia spraw związanych z transportem i rozwojem regionalnym w związku z C P K. Dane G U S P K B wzrosło o dwie dziesiąte procent w całym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Dane sugerują, że konsumpcja ciągle nie chce się pobudzić. Wydajność pracy w przemyśle w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku spadła o osiem dziesiątych procent rok do roku. Liczba ludności Polski na koniec ubiegłego roku spadła o sto trzydzieści jeden tysięcy. W tym samym czasie w wieku produkcyjnym było dwadzieścia dwa miliony osób. W szarej strefie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku pracowało trzysta czterdzieści dwa tysiące osób. Tymczasem zatrudnienie uchodźców z Ukrainy wynosi w Polsce sześćdziesiąt pięć procent. To najwyższy wynik w O E C D, poinformował Polski Instytut Ekonomiczny.
Unia Europejska planuje zająć się suwami i to jeszcze w pierwszym kwartale tego roku. Rozważane jest nawet zakazanie tych pojazdów ze względu na kwestie ekologiczne, bezpieczeństwo pieszych oraz problem z dostępnością miejsca w miastach. Jak opisuje przy tej okazji portal Interia, ekspertyzy przeprowadzone przez Insurance Institute for Highway Safety sugerują, że przy prędkości sześćdziesięciu czterech kilometrów na godzinę suwy mają sto procent ryzyka śmiertelnego wypadku z pieszymi. Inne samochody mają wskaźnik na poziomie pięćdziesięciu trzech procent. Suwy są przy tym o średnio dwadzieścia centymetrów szersze niż w roku dwa tysiące pierwszym, gdzie inne auta poszerzyły się w tym samym czasie o około jedenaście centymetrów. Miasta takie jak Amsterdam, Paryż i Bruksela już teraz prowadzą inicjatywy, które zakładają na przykład zakaz wjazdu suwów do centrum czy dodatkowe wyższe opłaty parkingowe. Belgijscy rolnicy protestują przeciw rosnącym kosztom produkcji i unijnym normom środowiskowym. Blokują główne miasta. Blokady drogowe objęły praktycznie wszystkie największe drogi w kraju, a rolnicy spotkali się już z przedstawicielami z Francji, Holandii i Irlandii w celu skoordynowania działań. Protesty trwają także we Włoszech, gdzie zablokowane są drogi w wielu regionach, między innymi Lombardii, Abruzji, Sardynii czy Piemoncie. Przeciwko tak zwanemu Zielonemu Ładowi planowany jest międzynarodowy protest, który odbyć ma się również w Polsce. Tymczasem Komisja Europejska przedstawiła propozycję przedłużenia zawieszenia ceł na import z Ukrainy i czasowego odstępstwa od przepisów wspólnej polityki rolnej dla rolników Unii Europejskiej na ten rok. Świat prawdopodobnie stoi u progu ostatniego boomu rafineryjnego wywołanego przez Indie, stwierdza Bloomberg. A chodzi o to, że Indie rozpoczynają zwiększanie mocy produkcyjnych o dwadzieścia procent do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. To by zaspokoić rosnące zapotrzebowanie kraju na paliwa kopalne. Adaptacja pojazdów elektrycznych przebiega tam wolniej niż w innych częściach świata.
Informacje biznesowe.
Na poniedziałek piątego lutego Najwyższa Izba Kontroli zapowiedziała publikację raportu z badania fuzji Orlenu z Lotosem. Natomiast prokuratura poinformowała, że wszczęła śledztwo w sprawie podejrzenia zaniżania przez koncern cen paliw. Jeszcze wczoraj informowaliśmy o śledztwie w sprawie fuzji Orlenu z Lotosem. Tymczasem w dzisiejszym Pulsie Biznesu wywiad z Danielem Obajtkiem. Jest tam kilka ciekawych wątków, a prezes Orlenu stwierdza wprost: z czystym sumieniem patrzę w lustro. Kto zostanie nowym prezesem P Z U? Jak informuje Parkiet, jest trzech poważnych kandydatów. To Jakub Karnowski, były prezes Polskich Kolei Państwowych, dalej Andrzej Klesyk, kierujący już P Z U w latach dwa tysiące siódmym do dwa tysiące piętnastego i Cezary Stypułkowski, obecnie stojący na czele mBanku.
Raport P K O B P stwierdza, że ten rok może być rokiem budowy domów. Powodem, zdaniem analityków, mają być programy z rządowymi dopłatami, stabilizacja cen materiałów budowlanych oraz polityka Unii, która zmierza w kierunku zakazu instalowania pieców zasilanych paliwami kopalnymi. Pracownicy Janusza Palikota zorganizowali protest pod browarem Manufaktury Piwa i Wódki w Tenczynie. Domagają się wypłaty zaległych uposażeń. Wsparcie dla nich wyrazili politycy partii Razem, apelując o pociągnięcie byłego polityka do odpowiedzialności. Nadzór nad sprawą przejąć ma prokurator generalny Adam Bodnar. Politechnika Wrocławska i Intel planują współpracę obejmującą budowę Centrum Badawczo-Rozwojowego, wsparcie rozwoju technologii i kształcenia studentów. Intel zamierza wybudować zakład integracji i testowania półprzewodników w Miękini pod Wrocławiem. Georgia Institute of Technology osiągnął przełom, tworząc półprzewodniki z grafenu o ruchliwości dziesięciokrotnie większej niż krzem. To kluczowy krok w elektronice, niezwykle obiecujący dla komputerów kwantowych i bardziej wydajnych urządzeń. Profesor Walter de Heer, kierujący projektem, porównał to do wynalezienia samolotu przez braci Wright. Sędzia unieważnił pakiet wynagrodzeń dyrektora generalnego Tesli, a więc Elona Muska, o wartości pięćdziesięciu sześciu miliardów dolarów. Wynagrodzenie zostało ustanowione w dwa tysiące osiemnastym roku, a plan oferował Muskowi szansę na zabezpieczenie dwunastu transz opcji na akcje Tesli, które zostałyby nabyte, gdyby kapitalizacja rynkowa firmy wzrosła o pięćdziesiąt miliardów dolarów, a Tesla osiągnęła docelowy poziom przychodów. Obecna kapitalizacja spółki oscyluje wokół sześciuset miliardów dolarów. Po upublicznieniu wiadomości akcje Tesli spadły o około trzy procent. PayPal zwolni dwa i pół tysiąca pracowników, czyli dziewięć procent swojej światowej siły roboczej. Cięcia odbędą się w ciągu roku i będą dotyczyć zarówno istniejących stanowisk, jak i ofert pracy, na które PayPal planował zatrudnić.
Fuzje i przejęcia, inwestycje i venture capital.
Bain and Company analizuje, że wartość przejęć strategicznych spadła w Polsce do dziesięciu miliardów dolarów w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Głównymi powodami zapaści zdaniem firmy doradczej były brak jakichkolwiek megatransakcji, napięta sytuacja geopolityczna oraz wysokie stopy procentowe. C E O MOL Polska dla I S B News zapowiedział, że firma chce kupić jeszcze ponad sto stacji w naszym kraju. Jak dodał, po rebrandingu sprzedaż rośnie nawet o dwadzieścia procent. Planujemy połączyć się ze spółką Slovnaft Polska, dodał prezes MOL.
Kolejny sygnał wskazujący na to, że samochody elektryczne nie sprzedają się tak dobrze, jak się spodziewano. Otóż Volkswagen wstrzymał plany I P O swojej jednostki akumulatorowej ze względu właśnie na wolniejszy popyt na elektryki. Trzy największe banki Japonii, M U F G Bank, Sumitomo Mitsui i Mizuho Bank, zgodziły się pożyczyć szesnaście miliardów dolarów firmie Nippon Steel na sfinansowanie przejęcia United States Steel.
Prawo i podatki.
Prezes UOKiK zarzuca spółce Vectra stosowanie postanowień abuzywnych w umowach z konsumentami. Ustalono, że Vectra dokonuje jednostronnych zmian umów, powołując się na tak zwane klauzule gospodarcze i dokonuje samodzielnego podwyższenia cen usług ze względu na przykład na poziom inflacji lub wzrost obciążeń publicznoprawnych, a także nalicza zupełnie nowe opłaty. Jeśli zarzuty stosowania niedozwolonych postanowień potwierdzą się, spółce Vectra grozi kara do dziesięciu procent obrotu. Do Sejmu trafił projekt Lewicy dotyczący emerytur stażowych dla mężczyzn po czterdziestu latach pracy i kobiet po trzydziestu pięciu latach pracy bez względu na wiek emerytalny. Do tego okresu mają wliczać się zarówno oferty, okresy składkowe, jak i nieskładkowe. Warunkiem uzyskania emerytury stażowej będzie nieprzystąpienie do O F E albo złożenie wniosku o przekazanie środków zgromadzonych na rachunku w O F E do Z U S. Emerytury stażowe mają też dostać rolnicy. Koszt programu szacuje się na około czternaście i pół miliarda złotych rocznie. Sąd Najwyższy rozważa jak najszybsze zabranie, zebranie składu w celu podjęcia uchwał w sprawach frankowych dotyczących między innymi zasad unieważniania umów i sposobu rozliczeń obu stron oraz wynagrodzenia za korzystanie z kapitału. Naczelny Sąd Administracyjny orzekł, że przedsiębiorca może zmniejszyć stawki amortyzacji dla środków trwałych amortyzowanych liniowo w trakcie roku podatkowego, również ze skutkiem od pierwszego danego miesiąca. T S U E orzekł, że za wystawienie pustej faktury przy wykorzystaniu danych pracodawcy bez jego wiedzy i zgody odpowiada pracownik, który taką fakturę wystawił. To pracownik jest zobowiązany do zapłaty wykazanego na takiej fakturze V A T u. Komisja Europejska proponuje przedłużenie zawieszenia ceł przywozowych i kontyngentów na import z Ukrainy do Unii na kolejny rok oraz tymczasowe odstępstwo od przepisów wspólnej polityki rolnej dla unijnych rolników. Cła i kontyngenty dla Ukrainy będą zniesione do czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Dane i badania rynkowe.
cztery i cztery dziesiąte procent wyniosło średnie oprocentowanie nowo przyjętych depozytów od gospodarstw domowych w grudniu ubiegłego roku, poinformował w środę N B P. W tym samym czasie średnie oprocentowanie nowo udzielonych kredytów konsumpcyjnych wzrosło do jedenastu przecinek trzydziestu dwa z jedenastu procent w listopadzie.
Ponad osiem miliardów wyniosła łączna wartość kredytów mieszkaniowych udzielonych przez banki w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, wynika z danych N B P. O sto dwadzieścia cztery procent do dziewięciu tysięcy siedmiuset sześćdziesięciu siedmiu sztuk wzrosła liczba ofert sprzedaży używanych pojazdów elektrycznych, wynika z raportu A A A Auto. pięćdziesiąt trzy procent ankietowanych Polaków nie gromadzi oszczędności, wynika z badania K R D. Głównym powodem takiego działania są niewystarczające dochody. Niemal trzysta siedemdziesiąt pięć milionów pasażerów, to wzrost o dziewięć procent rok do roku, przewiozła w ubiegłym roku polska kolej, wynika z danych U T K. Rekordowe ponad dziewięćdziesiąt siedem milionów osób przewiozła sama tylko spółka Polregio. O sześć i osiem dziesiątych procent rok do roku do ponad dwustu trzydziestu milionów ton spadła z kolei masa towarów przetransportowanych koleją. Udział P K P Cargo w tym rynku pod względem masy przewiezionych towarów spadł po grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego do ponad trzydziestu jeden procent. To tyle w tym wydaniu podcastu Business Update. Więcej informacji w naszej prasówce, na którą można się zapisać na business update kropka p l. Dziękujemy, dobrego dnia, do usłyszenia.